Jestem w spa by Olek Dobek. O, ale przyjemnie. Mam tutaj do czynienia z profesjonalistą, który będzie mi stawiał bańki.
Wczuj się.
Nie tylko bańki będzie mi stawiał, nie, Olek?
Wiesz, zobaczymy.
Auć! Ten Olek jest taki fajny, ciepły.
Z moich jądrze.
A jak ja z tym Jankiem robiłem, to ten debil w lodówce go trzymał specjalnie, żeby mnie wkurzyć.
No.
A tutaj on był na słońcu wcześniej. No dobra, jak czujesz, że te ręce chodzą tak gładko, to zaczynamy od stawiania baniek, nie? No, pan profesor.
Tak to się robi?
Wciskasz i kładziesz. O! I teraz czuję, jak mi zostało plecy. To jest ta średnia?
Jo.
Teraz ta większa. O! O, ale czuję. O! No i tak na tym polega stawianie baniek.
O kurczę.
<laughs> O! O Boże. O! Dobra, muszę kończyć. To jest przyjemny ból.
Tak? Przyjemny, tak?